Cześć kochani, witajcie ponownie na kanale Jenny Beauty Vlog. W dzisiejszym filmie przetestujemy sobie paletkę i nie tylko paletkę, ale także rozświetlacz od firmy Mexmo. To jest moja pierwsza styczność z tą firmą, ogólnie moja pierwsza paleta też. I będziemy testować sobie paletę Nude Fantasy, która wygląda w ten sposób. To jest na razie tylko kartonik zewnętrzny i z tego co wiem, jest to pierwsza paleta z tej firmy, która właśnie wyszła z takim, z taką obwolutą. A w środku paleta wygląda tak. I tak, w środku, o, jest lusterko, także fajnie. I cienie prezentują się w ten sposób. Tak jak mówiłam, jest to moja pierwsza paleta tej firmy. Um, I jestem bardzo ciekawa konsystencji matów, też tych błyskotek jestem bardzo ciekawa. Fajne jest to, że możemy ją sobie o, w ten sposób zagiąć. A tak przy okazji, jeżeli słyszycie jakieś takie szeleszczenie, to wentylator mi tutaj chodzi, bo normalnie się roztopię dzisiaj, tak ciepło jest. E, Także przepraszam, postaram się to wyciąć, ale jeżeli mi się nie uda, no to jakby przepraszam za to takie szeleszczenie, czy takie, taki szum w tle. A wracając do palety, no to powiem Wam, że jest naprawdę bardzo ładna i właśnie zdecydowałam się konkretnie na tą paletę, dlatego że mi się po prostu podoba. Jest taka no dzienna, nudziakowa, coś co ja lubię osobiście. W środku w palecie jeszcze znalazłam taką karteczkę. Dziękujemy za zakup naszej palety Nude Fantasy. Poniżej przedstawiamy Ci kilka wskazówek ułatwiających aplikację cieni. Jestem bardzo ciekawa tych matów i też błyskotek trochę przypominają w swojej strukturze, tak na pierwszy rzut oka, turbopigmenty z Glam Shopu, także no, zaraz zobaczymy, jak to wygląda na powiekach.
Jak widzicie, te matowe cienie się pylą, ale wiąże się to też z ich naprawdę fajną i mocną pigmentacją. One ogólnie w swojej konsystencji i w tym, jak się je nakładało na powiekę, przypominają mi cienie od dessi Cosmetics. E, miałam ostatnio dwa filmy, także jeżeli chcecie zobaczyć, o co chodzi, to zobaczcie sobie, właśnie tu gdzieś są. Um, I muszę przyznać, że naprawdę są przyjemne te cienie. Takie, przynajmniej na pierwszy rzut oka, pigmentacja jest naprawdę bardzo dobra. To ja mówię, no sypią się niestety, ale nie ma tragedii. Także spoko. I muszę przyznać też, że są to bardzo ładne cienie. Takie dość neutralne, nie za ciepłe, nie za chłodne. Przyjemna jest ta paleta, naprawdę. A jeżeli chodzi o cienie błyszczące, no to są naprawdę śliczne. Patrzcie, jak one pięknie odbijają światło. Zresztą było to widać na moich powiekach chyba najlepiej. Też te cienie są takie dość wielowymiarowe. Oczywiście jakby ja tutaj Wam tego tak super nie oddam, ale no, główną bazę kolorystyczną widzicie, jaka jest. Natomiast one mają w sobie takie mikroskopijne drobinki, które mienią się na przykład w przypadku tego jaśniutkiego cienia na różowo. Tutaj też mamy takie różowiutkie drobinki, także no, są to takie dość wielowymiarowe cienie. Natomiast będzie to pewnie bardziej widać właśnie na przykład w świetle y, słonecznym. Ja już na powiekach mam bazę z Pilui i teraz przejdę sobie do makijażu. I zacznę od tego cienia jasnego beżowego, który się nazywa Basic. Troszeczkę sobie, nie wiem, czy wy to będziecie widzieć, ale jak, o, tak chyba widać. E, otrzepuję sobie pędzelek, bo no, są to dość miałkie cienie i w sensie lekko sprasowane i tutaj naprawdę nabiera się tego sporo na pędzel, bo wystarczy delikatnie dotknąć i już ten pigment się przenosi. Także ja sobie tylko troszkę nabieram i nakładam pod łuki brwiowe. Może Was jeszcze troszeczkę zbliżę. Teraz przejdę sobie do cienia Nude i nałożę sobie go w załamanie powieki. Tak jak widzicie, no pigmentacja tych cieni jest naprawdę mocna i też mocno się przyklejają do tej bazy. Um, a a propos jeszcze swatchy na oczach, to bardzo Wam dziękuję za jakby Waszą troskę o moje powieki, o mnie, bo pod jednym z ostatnich filmów właśnie były takie komentarze, że powinnam uważać i zgadzam się. I właśnie dzisiaj sobie wymyśliłam inny sposób na zmywanie swatchy z powiek, tak żeby nie mieć podrażnionych oczu i działa. Także jestem bardzo zadowolona, bo totalnie tutaj nie mam niczego podrażnionego. Ale powiem Wam, że mnie Wy do tego zmotywowaliście, żeby trochę więcej pomyśleć. Także dziękuję. Postanowiłam się do Was jeszcze troszeczkę przybliżyć i teraz wezmę sobie cień taupe, czyli taki szary. I nałożę sobie go tutaj.
Wracam sobie do pędzelka, którym nakładałam cień nude. Dobieram troszeczkę tego cienia i tutaj sobie rozblenduję. Teraz nakładam Glam Glue na powieki. Tutaj całą tą część od wewnątrz mniej więcej do połowy. Na jedną i drugą stronę od razu. Mam płaski, języczkowy, syntetyczny pędzelek, którym będę nakładała, albo przynajmniej starała się nałożyć cienie te błyszczące na powieki. Tak jak to tutaj właśnie na tej karteczce jest zasugerowane. I zwilżę sobie go też dodatkową mgiełką. I sięgam po cień Sultry, czyli ten. Jakoś tak mnie dzisiaj kusi ten cień. Ale szczerze. Dobra. Wiecie? O. No niewiele się go szczerze mówiąc nabiera. Także no nic, no spróbujemy. I nakładam go tutaj na środkową część powieki, ale no jak widzicie, niewiele się go na pędzel przeniosło, mimo tego, że postąpiłam tak jak tutaj na tej karteczce jest napisane. Także nałożę sobie go po prostu na palec. Na palcu ewidentnie lepiej to wygląda. I z palca na powiekę. I teraz sięgam jeszcze po cień Rose Quartz. Ten. I sobie go nałożę od wewnętrznej strony. Dobrze, że się zorientowałam, bo nie nagrywałam. Także w międzyczasie zrobiłam tyle, że sobie tutaj troszeczkę rozblendowałam tym cieniem nude tą granicę cieni tutaj. I odrobinę sobie dołożyłam tutaj cienia taupe. Ale mam wrażenie, że tu mi się trochę zgubił ten cień. No, już jest lepiej, dobra. Uzupełniłam sobie delikatnie brwi kredką z Lovely oraz żelem z My Secret. I teraz myślę, że mogę sobie już płatki spod oczu zdjąć. Okolica pod oczami jest fajnie nawilżona. Dodatkowo zetrę sobie szybciutko to, co mi się gdzieś tam osypało.
I teraz tak, spryskam sobie twarz tonikiem. Będę po raz pierwszy używała takiego bazoserum z Eveline. To jest Unicorn Magic Drops Makeup Primer and Beauty Serum. I u, to jest różowe. I użyję sobie tego dzisiaj. Nie wiem, ile się tego nakłada. Wzięłam tyle. O, przyjemnie pachnie. I tu właśnie tego serum można używać albo na dzień i um, na wieczór, po prostu jako serum, albo jako bazę pod makijaż. I ja sobie dzisiaj tego właśnie użyłam jako bazę pod makijaż i serum dwa w jednym. E, ale powiem Wam, że trochę mnie skóra piecze. Nie wiem, czy też tak macie po tym serum? Bo nie mam ani jakoś podrażnionej skóry, ani nic, także dziwne to jest dla mnie troszkę. No ale może zaraz przejdzie, zobaczymy. Tutaj piecze mnie ta okolica, um, oj, tutaj mi się tak zaczerwieniło, nie wiem, czy to z tego serum, czy już przed chwilą tak miałam, ale wydaje mi się, że przed chwilą tak nie miałam aż tak bardzo czerwonego. No nic, trochę mnie y, piecze tutaj ta okolica y, policzków, którą mam zwykle bardziej suchą, ale no, no trudno się mówi. E, jeszcze sobie może troszkę spryskam tonikiem. O, zaraz lepiej. Na twarz nałożę sobie podkład od Bell Perfect Skin. To jest bardzo fajny podkład, taki po prostu na co dzień. Pod oczy nakładam korektor z Too Faced, który może być troszkę ciemny, ale myślę, że damy radę. Bo oczywiście zamawiałam przez neta. No i jak to często z internetem bywa, dobrałam zły odcień. Ale nawet się ten korektor ładnie wtapia, także nie ma problemu. Korektor pod oczami utrwalę sobie pudrem z dessi, który powstał we współpracy z Marzenką Tarasiewicz. No i jeżeli jesteście ciekawi ogólnie, jak się ten puder sprawdza i tak dalej, no to możecie zobaczyć test w ogóle całej kolekcji dessi i Marzeny Tarasiewicz na moim kanale. Ten puder jest bardzo fajny, taki lekki, fajnie utrwala korektor i też ładnie rozświetla tą okolicę pod okiem. Na strefę T wklepię sobie odrobinę pudru z One Size Beauty, takiego mocno matującego. A na resztę twarzy nałożę sobie puder Glow Transparent Powder numer trzy z Ibry. To jest też puder, który jest bardzo lubiany, a ja go będę używała po raz pierwszy, chociaż już troszkę u mnie leży.
On daje bardzo subtelny blask ten puder. Nie wiem, czy wy w ogóle zauważycie różnicę jakąś między środkiem czoła a bokami, bo ta różnica jest niewielka. Może go troszkę dołożę, żeby było troszkę więcej widać. Ten puder z Ibry jest taki bardzo aksamitny pod palcem. Widzę, że ma takie mikroskopijne drobineczki w sobie. Tak. No, przyjemny jest pod palcem, ale tak na palcach wygląda. Nie wiem, czy wy zobaczycie te drobinki, pewnie nie. On daje taki bardzo, bardzo, bardzo delikatny satynowy blask. Yy... A może jak go troszeczkę na ręce rozetrę i troszkę więcej go nałożę, to będzie lepiej widać. Tak wygląda. Ładny jest ten puder, ale nie daje jakiegoś mocnego blasku. Jeszcze też w zestawie jest taki puszek dołączony, w sumie może spróbuję go jeszcze troszeczkę tym puszkiem dołożyć. Też przybrązowię sobie ziemią egipską, którą też gdzieś tam ostatnio w jednym z moich filmów testowałam i powiem Wam, że naprawdę przypadło mi do gustu. Użyję sobie dzisiaj też różu, którego dawno nie używałam, a bardzo go lubię. To jest Warm Soul z Maca. On ma naprawdę bardzo ładny kolor i ma w sobie też takie właśnie pyci, pyci <laughs> drobineczki, dzięki czemu daje taki ładny, rozświetlony efekt i szczególnie na opalonej cerze bardzo ładnie wygląda. I teraz przejdę do kolejnego produktu z Mexmo, czyli do rozświetlacza, który przychodzi w takim no, plastikowym pakowaniu. To jest rozświetlacz H H trzy. To chyba jest odcień H H trzy. Tutaj niestety z tyłu też nie ma żadnej nalepeczki, także jeżeli zgubicie to opakowanie albo będziecie sobie chcieli przełożyć ten rozświetlacz do jakiegoś innego po prostu opakowania, na przykład paletki magnetycznej, no to nie będziecie wiedziały, co to jest, chyba że sobie opiszecie same. Tak wygląda ten rozświetlacz. No, prezentuje się naprawdę bardzo ładnie. Teraz sobie słoczniemy. Tak wygląda na palcu. U, na dłoni całkiem, całkiem, ale ma dość ciemną bazę, także dla bladziochów to nie będzie dobry rozświetlacz. Ale patrzcie, jaki ma ładny kolor. Nałożę sobie go pędzelkiem od Maxi. Zobaczymy, jak u mnie będzie wyglądał.
Czy wy coś widzicie? Dobra, spróbuję na drugą stronę. No dobra, no teraz, teraz coś widzę, nie wiem jak to z tej strony, bo nie mogę patrzeć po, w podgląd, natomiast na żywo no niewiele tutaj widać. No to na pewno nie jest ten efekt. Na dłoni wygląda naprawdę przepięknie. No oczywiście też jest nałożony grubszą warstwą, teraz jest roztarty. No powiem wam, że nie jest to jakiś szałowy rozświetlacz, tak całkiem szczerze. Ja lubię osobiście używać tego wachlarzyka, więc nim spróbuję sobie jeszcze dobrać i dołożyć. Ten rozświetlacz jest spoko, ale no jakiegoś szału tutaj nie ma. Nie jest to jakiś mega mocny efekt, ale też nie jest źle, także no jest okej. I lepiej się zdecydowanie nakłada tym pędzelkiem, takim wachlarzykiem mięciusim, niż tym pędzelkiem od Maxi, to był dwadzieścia osiem. Także no tym lepiej, lepiej się nakłada. Ale nie jest to jakiś szałowy rozświetlacz. Dobra, kończymy makijaż oczu. Także zoom. Zoom, zoom. I sięgnę sobie potem szary cień, taki no szaro-brązowy taupe. I nałożę sobie go tutaj na dolną powiekę. W ogóle fajny jest ten pędzelek, którego używamy. Nie bardzo lubię takie syntetyczne pędzle, ale ten jest naprawdę fajny. To jest Boho Beauty dwieście trzydzieści pięć V. Short Blending. Fajny, fajny jest. I myślę, że tutaj dolną powiekę od wewnętrznej strony zostawię sobie matową, więc wezmę tylko cień Basic. I właśnie nim sobie tutaj rozświetlę ten wewnętrzny kącik. Sięgam jeszcze po cień Nude i sobie tutaj jeszcze tą dolną powiekę troszkę nim rozblenduję, bo jest trochę za szaro i za ciemno. I jeszcze coś, czego chciałam dzisiaj użyć, czyli taki eyeliner z Golden Rose i to jest Extreme Sparkle Eyeliner numerek sto cztery. Mam nadzieję, że mi to tutaj będzie pasowało. Przy samej linii rzęs sobie nim pojadę.
Rzęsy wytuszowałam sobie tuszem z It Cosmetics um, Superhero, a na usta nałożyłam sobie już konturówkę, pomadkę oraz y, błyszczyk, wszystkie w odcieniu Nude jeden od K K W Beauty. Mega ładne połączenie kolorystyczne. Pokazywałam Wam zresztą te produkty w moich ostatnich ulubieńcach, których gdzieś tutaj macie. No i myślę, że tak prezentuje się chyba już skończony makijaż, bo chyba już tu nic więcej nie mam. Tak, skończony makijaż. Ostatnia rzecz, którą jeszcze zrobię, spryskam sobie twarz mgiełką od Wibo i Stysia. Coraz lepiej, bo tu jest tak gorąco. O! <laughs> No i teraz makijaż jest już skończony. Jeszcze powinnam sobie troszkę rzęski wyczesać, bo wiem, że są trochę posklejane, ale to nic. I teraz szybkie podsumowanie produktów od Mexmo. Jeśli chodzi o rozświetlacz, to szczerze szału nie ma i drugi raz bym go nie kupiła, chociaż kolor ma ładny, to no nie daje jakiegoś super blasku i też jakoś się nie przynosi jakoś super na, na policzki, także to bym sobie odpuściła, szczerze mówiąc. Natomiast jeżeli chodzi o paletę, bo tutaj to właśnie głównie o tą paletę w dzisiejszym filmie chodzi, to muszę przyznać, że jest naprawdę bardzo ładna, fajnie się nią pracuje. Jak widzicie, no wydaje mi się, że mam dobrze rozblendowane cienie i wcale się jakoś bardzo z tym blendowaniem nie namachałam. Cienie są bardzo dobrze napigmentowane. Fajnie można je budować też, jeżeli chodzi o te kolory. Niestety się pylą, no ale to często tak jest z mocno napigmentowanymi cieniami. Ale są przyjemne, naprawdę przyjemne. Jeszcze Wam pokażę, tutaj sobie możecie spojrzeć na ten cień beżowy. Tutaj chyba na nim to będzie najmocniej widać, zresztą na tym też troszkę widać, że już są takie, wiecie, wkłucia, bo po prostu to są delikatne cienie i jak tylko dotknę delikatnie pędzelkiem, no to już dużo się tego cienia nabiera, dzięki czemu jest mocny pigment, ale się też osypują. Także no, niestety coś za coś jak zwykle. Natomiast uważam, że są naprawdę przyjemne te cienie. Pierwsza moja styczność z cieniami od Mexmo i jestem bardzo mile zaskoczona i bardzo pozytywnie nastawiona do tych cieni. A jeśli chodzi o cienie błyszczące, to też są przepiękne, naprawdę. Myślę, że ładnie też to widać na moich powiekach. Naprawdę bardzo ładnie wyglądają i myślę, że jak pojawi się jeszcze jakaś paletka od nich, a na pewno się będą pojawiały kolejne, która mi się spodoba. Zresztą ta Foxy Lady też jest bardzo ładna. Trochę żałuję, że jej nie kupiłam. Może jeszcze kupię. <laughs> W każdym razie naprawdę bardzo fajne cienie, mogę Wam polecić. I to już tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy film. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się film podobał, że Wam się swatche podobały. Cieszę się, że dzięki Wam troszkę pomyślałam i znalazłam sposób na swatchowanie i przede wszystkim na zmywanie tych swatchy w taki sposób, żebym nie miała podrażnionych powiek. Także dzisiaj wszystko jest picobello. <laughs> Mam nadzieję, że Wam się makijaż podoba, bo mnie się podoba. I też jest fajny ten akcent taki, ups, przepraszam, <laughs> niebieski kolorystyczny. Także mam nadzieję, że Wam się równie podoba tak samo bardzo jak i mnie.
Tak, mówię dzisiaj po polskiemu, przepraszam, ale jestem trochę podekscytowana, bo siostra mojego brata przyjechała, dawno jej nie widziałam i już się spieszę, już się spieszę, żeby, żeby się móc z nią przywitać, tylko kończę szybko nagrywanie. E, także no, mam nadzieję, że Wam się podobał film. Jeżeli tak, zostawcie mi łapkę w górę, napiszcie jakiś miły komentarz, udostępnijcie ten film osobom zainteresowanym albo w sumie gdziekolwiek, bo to bardzo mocno pomaga, wpływa na statystyki, na oglądalność i tak dalej, i tak dalej. Z góry Wam dziękuję za Wasze wsparcie. Zapraszam też do subskrypcji mojego kanału i do zobaczenia w moim kolejnym filmie. Pa!